Eee, Kozera, możesz mi powiedzieć, co się z tobą stało? Spokojnie, znam na dodatek dobry sposób, żeby ci w tym pomóc. O, to mogę tak inaczej zniszczyć. No, to nieźle dało, co nie? O, ty co? Okej, to było trochę dziwne, ale dobra, zrobione to zrobione. Pięknie, dobra, zrobione to zrobione. O, o Jezus Maria, nie tego się spodziewałem. Co mam niby wziąć? O! Daj mi... Okej, można powiedzieć, że poszło zgodnie z... Czy w ogóle trafiłem, czy nie? Bo w sumie sam nie jestem pewny. Ja, ja nie widzę, żeby tu wokół coś wystrzeliło. To było naprawdę dziwne.
Może jednak do czegoś się pan nadaje, redaktorze Hawkins.
Tu mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Powstanie trwa już od pięćdziesięciu czterech dni. Bombardowania nie ustają nawet na chwilę. Dzień w dzień. Dzielni mieszkańcy tego niegdyś pięknego miasta dosłownie mieszkają w ruinach. Każda kula i każda kropla wody ratują życie. Tu mówi Warszawa.
W punktach pomocy brakuje praktycznie wszystkiego. Bez nowych zapasów ranni nie przeżyją. Nawet najdrobniejsze obrażenia mogą skończyć się śmiercią.
Nie rozumiem. Codziennie widzę alianckie samoloty. Ile stref straciliśmy?
Prawie wszystkie.
Cholera.
Chodź, pójdziemy z doktorem Żabińskim do jego szpitala i spróbujemy jakoś pomóc.
No pięknie, akurat jest już naprawdę gorzej.
Czyli musimy teraz przejść przy szpital.
Musimy znaleźć dowódcę.
Dobra.
No tak, pięćdziesiąt cztery dni. Akurat o ile pamiętam, to już... Jeśli chodzi o ich, to...
Panie, w swym nieskończonym miłosierdziu wspomoże cię przez to święte namaszczenie łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza ci grzechy, niech cię wybawi i łaskawie podźwignie.
Amen. Chciałem powiedzieć, że już powoli się kończy, chociaż nie są świadomi tego, że te...
Gdzie są te bandaże?
Nie, to mogło jakoś pomóc w tym ba- poszukiwaniu bandaży? Czy... Chyba raczej nie. O, o kurwa, się trochę przeteleportowałem.
Wody. Proszę.
Oczywiście, tylko...
Zajmę się tym.
Właśnie nie jestem pewien, czy...
Chodź.
Czy trzeba podarować wodę.
Tak tutaj stać.
Właśnie idę, ale gdzie ty kury jesteś? Eee, Kozera, możesz mi powiedzieć, co się z tobą stało? Spokojnie, znam na dodatek dobry sposób, żeby ci w tym pomóc. A jest nim ostatni punkt kontrolny. Teraz już widzę. Po prostu przemknąłem, żeby wziąć sobie drinka. Rozumiem.
Kozera? Władek? Władek! Ciągle wśród nas! To Robert Hawkins. Przyszliśmy pomóc. Dobrze. Kapral Manierka potrzebuje dodatkowych ludzi, pod warunkiem, że celnie strzelają. Manierka, ten mały... Ech. Wracaj do zdrowia, przyjacielu, a my przepędzimy nazistów.
Wiadomo. Szybko nam pójdzie, co nie? Bo ile trzeba myśleć pozytywnie.
Boże, tracimy go!
Idę. Jedna kula, dwie kule, trzy.
Tak, a to mogę tu pomóc?
Ilu mamy rannych po
O, jednak mogę. Dobra, przytrzymuję. Przytrzymuję, spokojnie. Spróbuję zahamować. Kurde, to trzymaj, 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 trzymaj. O, okej, to pomogło. Okej. Można powiedzieć, że coś tam próbowałem. Ale widać niestety kryzys jest coraz gorzej i coraz gorzej. O, to już pewnie martwi, co nie? Śmieć, śmieć panie nad ich duszami. Czy tutaj mogę chociaż do wejść, zobaczyć, co tu się dzieje? Widzę, że operują. I tak bez nieczulicy. Cholera jasna. Dobra, Kozera, prowadź dalej, bo nie mam pojęcia, gdzie się kury skierować. Okej, czyli od razu ruszamy naprzód. Na, na razie nie widzę, gdzie tu sobie narysować to P.
Znasz tego manierkę?
Aż za dobrze. Chodźmy na górę.
Dobra, dobra, już widzę, tylko się jeszcze rozejrzę, patrzę, czy wszystko w porządku i widzę, że...
Wreszcie trochę świeżego powietrza.
Okej, więc sposób.
Rozejrzę się i popytam.
Witam, witam.
Dzięki.
Mamy zameldować się u Manierki. Gdzie on jest?
Na barykadzie. Zdaje się, że Niemcy szykują się do ataku.
Mam złe przeczucia.
Jak zwykle już tak by... No. Uwielbiam twój entuzjazm, żeby tak robić szybko, ale... Dobra, co? Nie będę się wtrącać o te sprawy.
To on.
To tutaj? Eee, to pewnie kontratak, zgadza się? Dobra, dobra. Dobra, już ruszam, już ruszam.
Zabij wszystko, co się rusza!
O, i to z przyjemnością. Dobra, dałeś tych sukinsynów. Gdzie oni są? Dobra, już mam. Pięknie. Szybko ich załatwimy. Będzie po prostu po spra- O, pięknie. To nie trafiłem. Trochę nie idzie tak, jak miało być, ale w sumie myślę, że jest dobrze. Zabij wrogiego oficera. Gdzie... Zależy, gdzie on jest. O, już widzę. Akurat dobrze się zaznaczył. O kurde, nie mam amunicji. Nie mam amunicji. Czy mogę tutaj coś... O, tutaj mogę coś włączyć. O, dobra, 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 tylko chcę... Nie chcę, kurde, szybciej, szybciej, no. Ja chcę tylko wziąć to. O, dzięki, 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 wreszcie. Właśnie dowalamy. Pięknie. Kolejny. No, akurat twoja deska ci nie pomogła. Dawać kolejnych, jeszcze tu. No, idzie znacznie, teraz lepiej, idzie znacznie lepiej. No tak. Akurat muszę przeładować. Cyk, cyk. Akurat musi się tam schować. Tam mamy kolejnych. No. Ledwo co tam trafiam. Okej, trochę lepiej. Kolejny. No tak, muszę przeładować. Mam cię. No nie tym razem, skurwysynie. No to cyk. I idą tak, bo nie z przerwaną falą. I gotowe. Dobra, już lecę, lecę, lecę jeszcze po to amunicję. Doskonale. O kurwa, nie zauważyłem granatu. Cholera jasna. Można powiedzieć, że przerwaliśmy ten kontratak, chociaż widzę, że dalej napierają. Kurde, trochę nie idzie tak po mojej myśli, ale coś tam próbuję. Oj, ten akurat zginął. Dostał główkę i gdzie jeszcze? Dobra, mam cię jeszcze gdzieś tutaj.
Dobra, gdzie kolejny? Już widzę. I był jeszcze jeden gdzieś tutaj, ale gdzie się schował? W sumie nie wiem. O! Dobra, lecę po amunicję. Tym razem je...
Hawkins, prawda? Ten z radia.
O.
To wszystko, co ma. Rozwalcie ich ciężki...
No dobra, przynajmniej... O dobra, więc to nieważne. Próbujemy dalej. Dobra, ciężki sprzęt. Ciekawe, jak będziemy się dostać. Przecież nie możemy... O, no, piękne, e, piękna kamerka. Przecież nie możemy się dostać się poza teren, bo możemy łatwo zginąć. W sumie... O! Może spróbujemy jakoś szybko ustrzelić, może tym coś pomoże. No nie wiem, nie wiem, co to pomoże. O, czekaj, tego strzelca zastrzeliłem? O, w sumie, spoko. O, któryś by ktoś tam jeszcze. O! Dobra, mamy cię. Kolejny. O, ale próbujmy tak. Szybko i cyk. No. To akurat nieźle dało do wiwatu. No tak, muszę jeszcze przeładować. Trzeba się jakoś bronić. Ja tak łatwo skóry nie sprzedam. Dobra, gdzie kolejny? O! Niepotrzebnie się wystawił. Kolejny strzelec. O, już padł. Dobra. Czekaj, chyba źle rzuciłem. A nie, dobrze. O, idzie do, doskonale, idzie wręcz doskonale. Uż ty w życiu! Pięknie. I kolejna kamerka P O V. You dead. To, można powiedzieć, całkiem lepiej idzie. Dobra, dawać, gdzie są kolejni? No, nie tym razem. O, akurat ci się nie udało. O, tym razem czołg. Spokojnie, mam jeszcze dwa koktajle Mołotowa, to na pewno wystarczą. W sumie nie jestem pewny, ale warto mieć do tego nadzieję. Oż ty w życiu! No tak, znowu Pantera. O, o. Ale za, dlaczego mam się niby tu udać? Ty czekaj. Tu mogę się tutaj tak dostać? Ej, ja od... A, dlatego ładunki, okej, o, o tym nie pomyślałem. Dobra, szybko przeładujmy tutaj, żeby szybko jakoś cisnąć. Okej, to pomoże. A razu pięć sekund. I szybko spierdalajmy. Szybko spierdalajmy. No. To powinno być dobrze, co nie? A, już teraz uciekają. Tchórze. Mam cię. Jeszcze kolejny.
To dopiero początek! Każdy, kto może stać na
A co tam? Jest naprawdę do... O, chyba jestem mocno, mocno kurde. Yy, właśnie obrona została prawie przełamana. Kolejny padł. O, teraz tam. Dobra. Postarajcie się jakoś ich obronić. I szybko tam, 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 tam. Kierujmy się, kierujmy się. Miejmy nadzieję, że jakoś się tam uda. Okej. Już widzę. O, to tu szybko pójdzie. Dobra, gdzie kolejny? Już widzę. Kurde, tak ledwo co widać. O, akurat dobrze ich widać ze względu na to ten rozbłysk ich karabinów. Dzięki temu bardziej utrudniają sobie robotę. Bo i tak zaraz zginą. Dawaj, dawaj, jeszcze kolejny. Dobra, gdzie są jeszcze następni? Myślałeś, że się tam udasz? Otóż nie tym razem. O, jeszcze kolejny. No, szybko idzie. Dobra, dobra, już się za, za, zajmę. O nie, tylko nie pierdolona beczka. Tylko nie pierdolona beczka. Wiem, wiem. O, czekaj. Dobra. I cyk. Coś tam próbuję, ale ledwo co tam idzie. O! Zaraz, to właśnie C K, C K M sterował oficer? To trochę dziwne, ale... Niech będzie. Dobra, szybko powróć się na pełne stanowisko, bo tam jesteś najbardziej bezpieczny. Akurat, akurat musiałbyś przeładować. Nie, rozumiem, bo się jakoś próbuję jeszcze się obronić, mimo że ja zestrzeliwuję, zdobywam więcej fragów. Ach, kurde, znowu będę już zejść na dół, serio. O, już widzę. Kurde, wydawało mi się, że ktoś to czołg nadchodził. A to proszę, był tutaj C K M. Ciężki sprzęt? No dobra, o. Okej. Chciałem wyruszyć, żeby... Ale co mam użyć? A to jakiś granat. Ty, M G czterdzieści dwa to jednak musiałem... O, serio? Teraz to bardziej ułatwiliście mi, robo- ułatwiliście mi robotę. Kolejny. No, szybko idzie, znaczy szybko. Gdzie to był? Gdzie on był? Kurde, jest tak ciemno. Ledwo co tam widać. Dobra, kolejny. Panzerfausta, okej, już wysiadam, już wysiadam. Szybko, gdzie ten Panzerfaust? Czy, czy ktoś tu was ma z tego Panzerfausta? O, już widzę.
Dobra, niech się tylko zbliży, niech się tylko zbliży, a ja ustawię, od razu ustawię się tutaj. O, zaraz zniszczę i jebut.
Szybko po flagę!
O, się wycofują, a ja kurde odebrałem karabin. Oj, spierdolili gdzieś. No.
Uciekają!
No jakoś się udało, ale jakim kosztem?
Ale ile nas to kosztowało?
No właśnie. Nie wiadomo, ile to jeszcze zdołają przetrwać.
W nocy musimy być czujni. Niemcy z pewnością spróbują znaleźć jakieś słabe punkty.
Szkoda, że nie wziąłem kurtki tego trupa.
Była cała we krwi.
Była ciepła. Teraz tylko to się liczy.
Ciąg dalszy nastąpi.